Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
Prawda Futbolu. Prawda Futbolu po meczu Lazio-Milan, ale tak naprawdę to spotkanie to jest tylko kanwa do pewnej opowieści, którą chciałem dzisiaj przedstawić pasjonatkom i pasjonatom futbolu, pasjonat futbolu ze Złotoryi. Słuchajcie, ja w tym dresie nieprzypadkowo, bo coraz bliżej startu eliminacji Euro 2020. Coraz więcej będziemy mówili na kanale w kontekście tego pierwszego meczu na Ernst-Happel-Stadion w Wiedniu przeciwko Austrii o tym, kto w kadrze, kto w jedenastce, jak to powinno wszystko wyglądać. Wiecie dobrze, że ja to nie jestem człowiek, który chce narzucać pewne poglądy, dlatego z przyjemnością zaprosiłem tutaj na kanał, cieszę się, że zadebiutował na kanale selekcjoner Jerzy Brzęczek. Jestem absolutnie za oddawaniem głosu uczestnikom zdarzeń. Zawsze to tłumaczę młodym reporterom, dziennikarzom, żeby oddawali głos tym, którzy rzeczywiście tworzą widowisko. Krytykować, jakby podsumowywać, puentować, nie mówiąc o hejtowaniu czy trolowaniu, to jest najłatwiejsze. Natomiast gdzieś zastanowić się czasami, jakie są prawdziwe kulisy danego meczu, danego występu, danej taktyki. To jest właśnie rola często dziennikarza. Ta rola dziennikarza czasami w dobie mediów społecznościowych, słuchajcie, może być umniejszana, bo ktoś może powiedzieć, ale my sami budujemy przekaz, prawda? I ten przekaz mogą budować też jakby sami piłkarze, trenerzy, klub, związek. Natomiast tak naprawdę dziennikarzy w tej roli nikt nie zastąpi. Można powiedzieć, nadeszła era mediów społecznościowych. Jestem absolutnie za erą mediów społecznościowych, ponieważ media społecznościowe pozwalają żyć opiniami innych ludzi, faktami, informacjami. Oczywiście w mediach społecznościowych jest bardzo dużo też złości czy zapiekłości, ale to normalny człowiek musi odrzucić i żyć normalnie mediami społecznościowymi. I dziennikarz też wydaje mi się, że powinien być w mediach społecznościowych, aby po pierwsze wyrabiać sobie opinię, zapoznawać się z faktami, a też przekazywać pewne racje. Natomiast poznawać racje innych ludzi to jest też niesamowicie istotne. Starałem się poznać rację trenera Jerzego Brzęczka kilkakrotnie przez telefon, śledząc jego konferencje prasowe, goszcząc go wspólnie z Mateuszem Borkiem w Cafe Futbol.
I też czytając jego wywiady. Natomiast nie ma jak bezpośrednie spotkanie też w konwencji prawdy futbolu, gdzie jest luźna, swobodna rozmowa, padają jakieś argumenty, człowiek wsłuchuje się w argumenty drugiego człowieka, czasami polemizuje, dopytuje się, gdzieś się zastanawia nad pewnymi racjami. Tu i teraz na pewno racja, jeśli chodzi o reprezentację Polski, jest jedna. My musimy wykorzystać Piątka i Lewandowskiego i myślę, że ta świadomość trenera Jerzego Brzęczka w tym względzie jest, on to zaprezentował. Co więcej, bardzo mi się podobało, a to było w dniu meczu Parma-Napoli, ale jeszcze zanim Milik strzelił kolejne bramki. Gdzieś tam miał troszeczkę słabszy okres, ale on powiedział: nie zapominajmy, jest Piątek, jest Lewandowski, ale jest też Milik. I Milik kropnął dwa gole, naprawdę fajne, jeden z rzutu wolnego, drugi z gry, bardzo sprytne to drugie uderzenie, też mi się bardzo podobało. Można tam oczywiście zarzucać bramkarzowi, co mógł zrobić lepiej albo gorzej, ale ja bardziej cieszę się kunsztem Milika, tymi jego niezwykłymi umiejętnościami. Chciałbym podkreślić jedną rzecz. Widząc parę dzisiaj Lewandowski Piątek, nie zapominamy o Miliku, bo być może to może być para tak samo Lewandowski-Milik, prawda? Gdzieś koledzy z piłki nożnej bodaj sięgnę, zrobili sondę. Natomiast słuchajcie, no sondę można zrobić. Oni w ogóle też na okładce prezentują RL9, KP19, Mistrzostwa Europy 2020 i słuszna teza, tak może być. Natomiast w tejże sondzie 1180 osób. Ja sam zrobię taką sondę, myślę, że troszeczkę większa będzie, większy udział, ale 70% opowiada się za parą Lewandowski-Milik, 11% za Lewandowski, przepraszam, 70% za parą Lewandowski-Piątek, 11% za Lewandowski-Milik, 10% za Milik-Piątek, jeden napastnik 9%. A gdzie jest wariant z trzema napastnikami, który proponował Mateusz Borek? Sonda sondą, opinia publiczna opinią publiczną, wypowiedzi dziennikarzy, ekspertów to jedno, natomiast selekcjoner na koniec musi podjąć właściwą decyzję. I ta decyzja musi mieć racjonalne przesłanki, też dotyczące balansu w drużynie, funkcjonowania tej drużyny. To dlatego Jerzy Brzęczek sprawdził dziennikarzy, w których to meczach graliśmy jesienią dwoma napastnikami i nie wyglądało to dobrze. Chodzi też o współpracę choćby w dwójce, prawda? A w trójce jest jeszcze tak, po pierwsze kwestia współpracy między trzema napastnikami, a po drugie kwestia też jakby Fazy defensywnej, odpowiedzialności w defensywie tej trójki, umiejętności w ogóle odbioru piłki, przerwania akcji, zacieśnienia szeregów. To są niezwykle ważne rzeczy też w kontekście niesamowitej gonitwy czasowej, jeśli chodzi o selekcjonera. Tutaj nikt nie zwalnia Jerzego Brzęczka z odpowiedzialności. Każdy selekcjoner tu i teraz w Europie, na świecie działa pod niezwykłą presją czasu, ale jeśli myślicie, że tej presji czasu nie było wcześniej, tak była, tak samo wcześniej, no czasami oczywiście selekcjonerzy nadrabiali pewne rzeczy w polskiej rzeczywistości bardzo długimi zgrupowaniami. Ta drużyna miała troszeczkę inną dynamikę przez te długie zgrupowania, ale też były ekstremalne sytuacje się zdarzały, trzeba było podejmować decyzje z dnia na dzień. Jak Gmoch zastąpił Kazimierza Górskiego, to musiał zacząć najtrudniejszego rywala na wyjeździe z Portugalią i zaczął wygraną i też bardzo zaeksperymentował składem i też działał pod presją czasu i okoliczności. Takie rzeczy też się zdarzały i w przeszłości 40 lat temu. Tu i teraz oczywiście ta presja jest przeogromna i też presja czasu jest ekstremalna. Natomiast no, taki jest dzisiaj współczesny futbol. Wywołuje też temat ego. Ego. Napastnik musi mieć ego, prawda? Napastnik bez ego, no to nie jest napastnik, no powiedzmy sobie to szerzej. I ego musi mieć Robert Lewandowski, wykazuje je często, ale to nie jest tak, że nie potrafi dograć bramek, podać, oddać piłki. Liczby Lewandowskiego też o tym świadczą. Lewy potrafi też pracować na rzecz drużyny i wiele razy to udowodnił też w reprezentacji. Jego bilans dzisiaj, choćby w Bundeslidze, jest naprawdę ta proporcja bramek do asyst, 13 bramek, 10 asyst jest znakomita. Oczywiście Piątek dzisiaj ma 18 goli w Serie A, ale ma tylko jedną asystę. Oczywiście, że tu i teraz, no jak patrzę na tle Lazio, no to nie, ktoś mu musi zagrać piłkę. No taka jest prawda. No jedna piłka w końcówce bardzo trudna, strzał głową nad poprzeczką, gdzieś tam wcześniej jeszcze szarża gdzieś po skrzydle. Dość powiedzieć, że Milan w pierwszej części spotkania z Lazio nie oddał ani jednego celnego strzału. W drugiej połowie było też niesamowicie trudno, jeśli chodzi o tworzenie gry przez Milan. Bardziej aktywną stroną było Lazio. Ja rozumiem, że Milan ma jeszcze rewanż u siebie za 2 miesiące w tym Pucharze Włoch z Lazio. Natomiast to pokazuje też, napastnik żyje z innych piłkarzy i to napastnik dotyczy to Roberta Lewandowskiego i Krzysztofa Piątka. I też można powiedzieć, ich ego Jest bardzo ważne, to pazerność na gole, natomiast to ego nie może zabić współpracy, prawda? Ego w duecie, to jest moje hasło, że to ego musi zafunkcjonować w duecie. Być może nawet będą momenty w meczach, a może mecze, gdzie to ego musi zafunkcjonować w tercecie, prawda? Ale ego w duecie, no musi. I to ego w duecie zafunkcjonowało już za Nawałki w kontekście współpracy Lewandowskiego i Milika. I to był fantastyczny czas, te eliminacje Euro 2016. Milik napędzał Lewandowskiego, Lewy napędził się niesamowicie, ale Milik też ważne bramki strzelił i asystował kilkakrotnie. I Lewy też czerpał z tego. I to jest fajne. Ego nie oznacza, że nie ma współpracy. Natomiast dzisiejszy futbol, słuchajcie, to jest królestwo ego. Jak tak sobie pomyślę o zachowaniu Kepy, no oczywiście później to jest racjonalizowane, prawda? On mówi, że a miałem kontuzję, dlatego jak okazało się, że mogę zostać, to ja pokazywałem, że chcę zostać. A Sarri wychodzi na konferencję i mówi, no tak, no nie zrozumiałem, to dopiero lekarze mi przekazali, że on jest zdrowy i Caballero nie musi wchodzić. Nie wierzę w to, bo widziałem zapis tego kilka razy i po prostu to było totalne wkurzenie bezradnego trenera, który nie może dokonać zmiany. I przepisy głoszą, jeśli piłkarz nie chce opuścić boiska, to tego boiska opuszczać nie musi. Nikt nie jest w stanie go do tego zmusić. Trener sygnalizuje, że podejmuje taką decyzję. Sarri to zasygnalizował, denerwował się, rzucał, rozmawiał z jednym asystentem, z drugim, Gianfranco Zolą, wracał, rzucał butelką, poszedł w kierunku szatni, wrócił, zawrócił. Natomiast nie odwrócił jakby decyzji Kepy pozostania na murawie. Ja myślę, że Kepa wiedział, że Caballero może wejść i być bohaterem. No, pamiętacie, Louis van Gaal dokonał takiej zmiany w trakcie mundialu w 2014 roku. Przyniosło to efekt w rozgrywce na karne. Takie rzeczy się zdarzają, jeśli chodzi o decyzje trenerów. Sarri myślę, że wiedział, co robi. Caballero znał piłkarzy Manchesteru, wcześniej obronił karne wielkich napastników, wielkich zawodników, więc to była świadoma decyzja. I co zostaje trenerowi w tej sytuacji? Co poczynić z ego młodziaka Baska kupionego za 80 milionów euro? Najdroższy bramkarz w historii futbolu. No tak się zdarzyło. Długi czas ten prymat był, jeśli chodzi o Gigiego Buffona, natomiast teraz należy do Kepy. Przebił Wcale nie tak długo cieszył się tym mianem palmą pierwszeństwa Alisson Becker, tylko Kepa. Courtois wymusił transfer do Realu, no to Chelsea była skazana na bardzo dobrego bramkarza, żeby kupić, no to wydała te 80 baniek na Kepę. Tygodniówka tego chłopaka to jest 195 tysięcy funtów. I oczywiście teraz Sarri podjął decyzję o zabraniu mu tej jednej tygodniówki. Pewnie trochę zaboli, ale troszeczkę, no bo w dzisiejszym świecie kary finansowe to nie jest taka prosta sprawa. Ostatnio to ego pokazał choćby Franck Ribéry na treningu Bayernu Monachium. Była taka sytuacja, słuchajcie, że przekonał się bodaj przed meczem z Schalke, że on nie jest w podstawowej jedenastce, bo zaczynała się gierka treningowa i widać po tej gierce było, jaka jest podstawowa jedenastka szykowana przez Niko Kovacza. I co zrobił Franck Ribéry? Odwrócił się na pięcie i poszedł do szatni. Nie powiem, po prostu no oddalił się i co może zrobić trener? Pytany o tę sytuację Niko Kovac mówi, nie, no nie znacie całego kontekstu, dziennikarze się dopytują, on mówi, a kara finansowa, dlaczego nie kara finansowa? A Kovac mówi, ale jaka to musiałaby być kara finansowa? Poza tym, mówię, czasami lepiej dotrzeć do kogoś bez kary finansowej, tylko słowami, spróbować mu przemówić do wyobraźni, jakby umotywować pewne rzeczy. Słuchajcie, to nie jest w dzisiejszym świecie łatwa rola trenera, no bo Sarri, no co ma wyrzucić teraz z drużyny człowieka wartego 80 baniek euro? To jest niesamowita, jak kipią emocje, jak kipi ego we współczesnym futbolu. Ja tutaj chciałem Wam przybliżyć też wywiad z Niko Kovaczem. To jest wywiad z magazynu Kicker, die Kafage, takie jest hasło w Kickerze jakiś czas temu, przed tym starciem pomiędzy Liverpoolem i Bayernem, oczywiście Klopp kontra Kovac. Ich bin immer noch nett, ciągle jestem wciąż i ciągle pozostaję miłym, mówi Niko Kovac. Bardzo ciekawy wywiad, bardzo wiele fragmentów niezwykle ciekawych, natomiast ja Wam przytoczę fragment dotyczący no właśnie pewnego nastawienia w dzisiejszym futbolu ludzi, a w szczególności piłkarzy. Niko Kovac mówi tak: jeśli chodzi o mówienie o transferach, to to jest właśnie ten problem, gdzie może być zakłócony wewnętrzny spokój w drużynie. Nowi top zawodnicy kosztują dużo pieniędzy, ale też mogą wprowadzić Unfrieden, czyli taki absolutny niepokój w zespole. Życzyłbym sobie, gdyby ci wszystko wiedzący Domagający się z zewnątrz nowych gwiazd znaleźli się przez tydzień w naszej szatni. Dziennikarze Kickera mówią, no my byśmy chętnie do tej szatni tam się znaleźli i posłuchali. A to nie jeden, mówi Niko Kovac, wielu by się znalazło. Natomiast wtedy by się przekonali, że to wszystko nie jest takie proste. Do tego dochodzą media społecznościowe, to są słowa Kovacza, mówi, do tego dochodzą media społecznościowe. Dzisiaj ten fokus, ta uwaga skupia się już nie na futbolu jako grze. W tym momencie bardzo trudno o samokrytykę, jakiekolwiek spojrzenie samokrytyczne. I mówię generalnie o futbolu, a nie o Bayernie. Dzisiaj, mówi Niko Kovac, każdy skupia się na sobie. Chodzi tylko o ja, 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 o glamour, o Selbstinszenierung und Selbstprofilierung, czyli taką samoinscenizację i profity czerpane z tej samoinscenizacji. A co pan powie na temat Matsa Hummelsa, który ujawnia swoje dane z gry na Twitterze? Nie jestem wielkim fanem mediów społecznościowych, też także z tego tytułu, że jest bardzo wiele anonimowych wypowiedzi pod fejkowymi nazwiskami i można po prostu powodować najgorszą nienawiść na świecie w tych mediach i szerzyć to wszystko. Nie, naprawdę nie należy się do tego odnosić, komentować. Ja wolę się koncentrować na swojej pracy. Może jestem w tym staromodny, ale przy tym jestem szczery. Bardzo ciekawe spojrzenie trenera, który był w Eintrachcie, który dzisiaj jest w Bayernie, który ma za sobą bardzo ciekawą drogę piłkarską i który też wskazuje na to ego piłkarzy rozdmuchane, rozbujane dzisiaj przez media społecznościowe, przez menedżerów, często przez tą całą otoczkę, przez kobiety, przez marketing i to wszystko wpływa na to, że jest ta samoinscenizacja piłkarzy, żeby czerpać profity. No, słuchajcie, media społecznościowe na pewno są ciekawe, są bardzo niebezpieczne, natomiast media społecznościowe to jedno, a życie piłkarskie w szatni to drugie. I chciałem nawiązać jeszcze do jednej historii, mianowicie do historii Mauro Icardiego i Wandy Nary, menedżerki, a zarazem żony tego argentyńskiego snajpera Interu. Ona publicznie udzielała wywiadów na temat życia w drużynie, postrzegania drużyny. Mówiła, że drużyna jest za słaba w stosunku do jej męża, a zarazem klienta, Powiedziała, że Perisic to czy tamto, to Perisic przywołał tego Icardiego i mu powiedział, co myśli o publicznym wystąpieniach żony. W końcu, kłócąc się o kontrakt z Interem, powiedziała takie zdanie: dobra, to niech nie dają tych pieniędzy, niech wydadzą na dwóch, trzech lepszych piłkarzy, bo tu mąż nie ma z kim grać. Słuchajcie, na koniec klub podejmuje decyzję, odbiera opaskę kapitana, ten jest sfochowany, nie jedzie na mecz Ligi Europy do Wiednia, na mecz z Rapidem. Później mówi, że ma kontuzjowane kolano, klub chyba temu zaprzecza, prezentuje wersję, że to kolano jest absolutnie zdrowe. Trwają przepychanki. Wanda Nara mówi, że jest rewolucjonistką w tym świecie, że to właśnie w tym męskim, szowinistycznym świecie jest rewolucjonistką. Ja muszę powiedzieć, że kobiet menedżerów wcale nie brakowało w tym świecie. Gaby Schuster, słynna menedżer, czy żona Bodo Illgnera, zdarzały się kobiety menedżerowie. Natomiast pytanie jest zawsze, czy kobieta, czy mężczyzna. Chodzi o coś innego, o prowadzenie piłkarza, o współpracę też wewnątrz drużyny, z kolegami, z trenerem. Samoinscenizacja to jest coś charakterystycznego do Wandy Nary i Mauro Icardiego. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego, jak ta kobieta, ona na Instagramie oczywiście ma niesamowicie dużo, słuchajcie, ma niesamowicie dużo, coś mi się tutaj, moja maszynka, mój iPad się zaciął, to się zdarza. Natomiast pokażę Wam jedną rzecz. No to ona po prostu jest, proszę, samo inscenizuje się w tych mediach społecznościowych i opowiada, jaką to jest królową, jeśli chodzi o menedżerkę piłkarską. Nie jest to łatwy job. Można narzekać na menedżerów, jedni robią to dobrze, inni gorzej, niektórzy fatalnie. Mówi się, że oczywiście Mino Raiola to może tam wywierać presję na Milan, a co, a Wanda Nara nie może wywierać presji na Inter. Chodzi o, pamiętacie, negocjacje w sprawie gaży dla Donnarummy. Może wywołać presję, natomiast krytyka zespołu to jest coś, co pozostawia piętno. Co dzisiaj Inter może zrobić? Oczywiście Beppe Marotta, który tam jest teraz dyrektorem sportowym, już nawet chyba mówi, że no zaoferujemy mu nowy kontrakt, podpiszą z nim nowy kontrakt, no podpiszą pewnie, żeby go sprzedać. Oczywiście jego bilanse są fantastyczne w ostatnich sezonach. W tym sezonie trochę słabszy w lidze, chyba w tym roku jeszcze nie strzelił bramki, tylko w Pucharze Włoch. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że oczywiście jest to zawodnik, który jest wart ogromnych pieniędzy. I też no, nie jest łatwo.
To jest człowiek, to jest zawodnik, ale gdzieś to jest też wartość dla klubu. No nie chcę powiedzieć towar, to strasznie brzydko brzmi, ale gdzieś ta wartość piłkarza jest. No lepiej go sprzedać za te dziesiątki milionów. Trudni piłkarze, oni się zdarzają często w historii, to nie jest tak. Natomiast Icardi tu i teraz w tym sezonie no ma 9 bramek, no nasz Piątek ma 18, Milik ma 14, Cristiano Ronaldo prowadzi w klasyfikacji strzelców, ma 19 goli, Quagliarella 17, Zapata 16, to jest czołówka strzelców. W najbliższy weekend jest notabene niesamowicie ciekawy mecz, ponieważ Napoli podejmuje Juventus, Milan gra z Sassuolo. Słuchajcie, kończę powoli, mówię o tym ego, bo wydaje mi się, że ten egoizm, jeśli chodzi akurat o naszych napastników, o Krzysztofa Piątka, Roberta Lewandowskiego, zawodnika doświadczonego, 30-letniego, mającego opaskę kapitana, którą otrzymał jeszcze od Adama Nawałki. Wydaje mi się, że też wpływ na tę decyzję miał prezes Zbigniew Boniek, który miał przekonanie, że dynamikę w drużynie może zmienić też powierzając tę zaszczytną rolę, bo rola kapitana reprezentacji Polski to jest zaszczytna rola. Powierza Robertowi Lewandowskiemu. Robert Lewandowski to nie jest też taki człowiek super otwarty na innych, ale gdzieś zapatrzeni są w niego piłkarze, gdzieś daje efekty to kapitanowanie, to są wygrane jedne eliminacje, awans na Euro, ćwierćfinał Euro, wygrane eliminacje mundialu, oczywiście przegrany mundial, ale życie na mundialu się nie kończy. Bolesne przegranie, ale gdzieś lewy, on chce żyć dalej w drużynie narodowej, poprowadzić tę drużynę na Euro 2020 i na mundial 2022. I mając swoje ego, on gdzieś, jestem przekonany, że będzie starał się współpracować z Piątkiem, współpracować z Milikiem, gdzieś stworzyć drużynę, która będzie w stanie mieć pewną więź. To jest niesamowicie ważne. Drużyny, w których zwycięża tylko ego, po prostu one się rozpadają. Prędzej czy później, raczej prędzej. Ego napastnika tu musi spowodować, że to ego plus chęć współpracy, plus to doświadczenie Roberta przeniesie się. Wydaje mi się, że Krzysztof Piątek, nie znam go osobiście, ale to jest bardzo inteligentny chłopak, który też patrzy ze zrozumieniem na hierarchię w drużynie, na pewną rolę w swoją drużynie. Trudno nie korzystać z jego fenomenalnych umiejętności dzisiaj i tego wybuchu, tego rozwoju, tego niesamowitego czasu, którego doświadcza. I gdzieś musi to wszystko na siebie wziąć, to brzemię odpowiedzialności. Robert Lewandowski być może Musi troszeczkę grać inaczej. Wtedy ta rola w parze z Milikiem, pamiętacie, lewy dziewiątka, Milik dziesiątka, za nim operujący, albo grający na przykład w układzie na skrzydle, bo Milik tak niektóre mecze grał też na lewym skrzydle. Być może tutaj jest dwóch napastników, ten lewy jako bardziej taki wolny elektron, taki kapitan, który będzie się pokazywał do gry. Notabene dyskusja, Michael Preetz powiedział, że niczym martwy łabędź. Słuchajcie, Lewy jest niesamowicie kopany, poniewierany w tych meczach, faulowany często. Jest to trudne. Mnie czasami też irytuje to cały czas reklamowanie przez lewego pewnych rzeczy do sędziego, ale czasami naprawdę jest kopany niesamowicie. Tutaj w tej sytuacji też wydaje mi się klarowna czerwona kartka dla piłkarza Herthy. Płacze po meczu Michael Preetz. Natomiast muszę Wam powiedzieć, menedżer Herthy, że no to są takie medialne gry i gierki, które się odbywają. Co do Bayernu, ja jeszcze dłuższy wywód przygotuję na dniach, bo mam bardzo ciekawe spostrzeżenia. Też zabrał głos bardzo obszerny Uli Hoeneß, też bardzo, bardzo ciekawy wywiad. I on przyatakował oczywiście Didiego Hamanna i bardzo słusznie, bardzo ostro pojechał z Didim Hamannem. Jest takie przekonanie moim zdaniem u Hoeneßa, że dzisiaj na lewym można zbudować siłę Bayernu. Jedno zdanie jeszcze dodam z tych wypowiedzi Hoeneßa sprzed paru dni. On powiedział, gdybyście już dziś wiedzieli, kogo my sprowadzimy, jest takie przekonanie o zmianie warty w oparciu o lewego, o Neuera, o paru innych piłkarzy, ale musi być świeża krew, żeby napędzić ten Bayern na nowo. Jakie może być życie dzisiaj lewego? Robben kontuzjowany, wraca do zdrowia. Ribery już nie ma tego poweru, nie wygrywa dryblingów, nie idzie do przodu. To nie jest łatwe jak grać. Gnabry się czasami zapomina, gra indywidualnie. Coman to piłkarz z kryształu, bo on za każdym razem coś go zaczyna boleć, a to mięsień, a to kostka, a to coś. Oczywiście zdarzają się brutalne ataki na Comana, natomiast widać, że ten chłopak no, jest podatny na te ataki. Rola lewego w Bayernie jest dzisiaj, tu i teraz utrudniona. Przez lata napędzali go Robben i Ribery. Dortmund, ta maszyneria Kloppa też go napędzała. Potrzebujesz partnerów w drużynie. Myślę, że z tą świadomością Lewy przyjedzie, ze swoim ego, które podporządkuje drużynie. Tak samo Krzysztof Piątek i Arek Milik i to jest naprawdę czas, w którym możemy się cieszyć reprezentacją. Jeśli zgadzacie się z tezami postawionymi dzisiaj przeze mnie na kanale Prawda Futbolu, to zalajkujcie, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczki. Słuchajcie, pasjonaci, z pasją żyję futbolem, tym kanałem Z ludźmi, którymi współtworzę ten kanał. Naprawdę wielka satysfakcja. Mamy wielkie plany, które mam nadzieję, że będziemy realizować. I co, słuchajcie, Mundial U20 na kanale na pewno będzie, transmisję w TVP, ale Prawda Futbolu będzie. Na U21 też Mateusz Borek zabrał głos, że jedziemy do Włoch, będziemy, Czesiu, obserwowali twoje mecze, także nie ma dwóch zdań. No i pierwsza reprezentacja bez dwóch zdań to jest coś, co absolutnie kochamy. Pasjonat dla pasjonatów. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.